Cześć. Chciałbym pokazać, w jaki sposób za pomocą Power Query do jednej listy, w tym wypadku imię i nazwisko, chciałbym dograć dla tych samych osób ich wiek, które znajdują się na innej liście. Gdybyśmy to robili po prostu na arkuszu, spróbowalibyśmy użyć funkcji wyszukaj pionowo, z tym, że tutaj akurat mamy to szczęście, że pewnie żadne nazwisko się nie powtarza, więc moglibyśmy dograć tutaj na podstawie nazwiska pana Lewandowskiego do Lewandowskiego jego wiek. No ale gdybyśmy mieli powtórzone nazwiska, no to wtedy już wyszukaj pionowo po nazwisku by nie zadziałało. Musielibyśmy się bawić w sklejenie imienia z nazwiskiem i dopiero szukania i dogrywania wieku. Natomiast w Power Query można to zrobić o wiele szybciej, tylko trzeba w odpowiedni sposób użyć opcji, które Power Query oferuje. Więc zacznijmy zabawę. Najpierw dodamy te obie listy do modelu Power Query. Najpierw dodamy jedną listę, jedną tabelę. Zrobimy to najpierw formatując ją jako tabelę, czyli klikam sobie gdzieś w środku naszej tabelki, Ctrl T i zgadzam się, żeby to była moja lista. I niech to będzie lista pusta, czyli bez nazwisk. A tutaj od razu ją przerzucimy do modelu Power Query, czyli troszeczkę inaczej się zachowamy, pamiętając, że to się nazywa puste, to tą listę, tą tabelę do modelu wrzucimy inaczej, klikając na dane z tabeli zakresu. Dzięki temu od razu po naciśnięciu OK otworzy nam się dodatek Power Query i ta lista, ta tabela znajduje się od razu w zapytaniach. Natomiast żeby ta druga lista też w miarę szybko znalazła się widoczna tutaj, to skorzystamy z tego, że możemy skopiować już takie zapytanie. Duplikuj, prawy guzik myszki, duplikuj i pamiętając, że tamta lista nazywała się po prostu pusta, puste, jeśli dobrze pamiętam. Nie, to może pusta. O, też nie, to pusta. OK. I teraz chcielibyśmy do tej listy na podstawie imienia i nazwiska dograć wiek każdej osoby. Ponieważ tutaj nazwiska się nie powtarzają, to pokażę dwie metody, które zadziałają. Pierwsza z nich to metoda, która wykorzysta scalanie tych dwóch kolumn, bo tak to się nazywa w Power Query, nie wyszukaj pionowo, tylko scalanie. I będzie to działało w ten sposób, że wybieram sobie tą tabelę, gdzie chcę dograć dane, klikam tutaj na górze scal zapytania I na górze mam tabelę, do której będę dogrywał wiek, a na dole muszę wynaleźć tabelę, w której ten wiek jest. I ponieważ, tak jak wiemy, nazwiska nam się nie powtarzają, to wystarczy, że tutaj kliknę kolumnę nazwisko, tu kliknę również odpowiadającą kolumnę nazwisko. One nie muszą się tak samo nazywać. Gdyby tutaj było cokolwiek innego, ale nie nazwisko, to po prostu klikam tą kolumnę, którą muszę dopasować do tej na górze, niezależnie od tego, jak ona się nazywa. I teraz klikam OK. Tu nam się stworzy tabela, którą mogę tutaj rozklikać i nas z tej nowej tabeli będzie interesował tylko wiek. Pamiętajmy, że ma tabela 10 wierszy. Zobaczymy, czy faktycznie rozwinie się w 10 wierszy. Tak, bardzo dobrze się rozwinęła, żadnych duplikatów nie ma, bo tutaj nazwiska się po prostu nie duplikują. Natomiast gdyby było tak, że nazwiska się byłyby zduplikowane albo chcielibyśmy taki unikatowy rekord uzyskać, ale dopiero po imieniu, nazwisku, nie wiem, miejscowości czy wieku, to wtedy musielibyśmy skorzystać z innej opcji, którą oferuje właśnie to scalanie. To znaczy zaznaczyć muszę kolumny, które, że tak powiem, muszę skleić razem, żeby dopiero uzyskać unikatową nazwę. W tym wypadku byłoby to imię i nazwisko, czyli najpierw klikam kolumnę imię, potem naciskam klawisz Ctrl i klikam nazwisko, wtedy widać, że jest najpierw imię, potem nazwisko i w tej samej kolejności klikam kolumny w tabeli poniżej. I tak jak poprzednim razem, te kolumny nie muszą się nazywać tak samo. One muszą zawierać te same wartości, których szukam w górnej tabeli, ale nie muszą mieć tych samych nazw. Czyli tutaj tak samo. Wybieram imię, Ctrl, nazwisko. Tak samo 1, 2, 1, 2. Klikam i tutaj rozwijając pola interesuje nas tylko wiek. Gdyby tu były jakieś jeszcze inne wartości, typu płeć, typu miejsce zamieszkania, po prostu doklikiwałbym kolejne kolumny. W ten sposób za pomocą funkcji scalanie mogłem połączyć ze sobą dwie tabele. Oczywiście to jest tak, że jeśli w jednej tabeli jest nazwisk za dużo, czyli na przykład tutaj by pana Szewczyka po prostu nie było. Ja go usunę i zobaczymy, co się wtedy stanie.
Wtedy to scalanie po prostu nie odnajdzie żadnych rezultatów i pana Szewczyka, tutaj jest pan Szewczyk, czy ja dobrze usunąłem? Tak, tutaj pana Szewczyka nie ma. O, i to widać, odświeżyłem podgląd i pan Szewczyk po prostu nie został znaleziony na liście osób, które mają podany wiek. Tu jeszcze go widać, ale jak odświeżę, to on zniknie. Także to jest metoda, która pozwala bardzo szybko łączyć ze sobą tabele. Tych łączeń, tak jak tu widać, może być kilka. Te łączenia mogą się odbywać do innych tabel. Tu mogła być na przykład jeszcze inna tabela, która ma, no nie wiem, miejsce zamieszkania, jakiekolwiek inne dane związane z tym imieniem i nazwiskiem i tak samo można by je połączyć w kolejnych krokach. Bardzo przydatna funkcja, polecam i powodzenia.